Szczęśliwego nowego roku, żeby cię nie było w boku ani w kroku. Trzy koreczki, łyk szampana, baw się dzisiaj aż do rana, zero problemów, na maksa radości, niech w nowym roku ciągle gości, powolutku, krok po kroku, wróć do domu w nowym roku, niech się spełnią twe życzenia, fantazje, no i marzenia, niech taneczny lekkim krokiem będzie z tobą nowym rokiem, niech prowadzi cię bez stresu od sukcesu do sukcesu, już petardy lecą z nieba, już całować się tu trzeba. Szczęśliwego nowego roku ślę do ciebie, jak co roku, mnóstwo dobrego, zabawy do rana, w roku dwa, dwa, cztery, co będzie, niech radość gości wszędzie w nadchodzącym nowym roku. Idź do przodu, krok po kroku, niech cię nadmiar kasy męczy i niech fiskus cię nie dręczy. Fajerwerki, śnieg, muzyka, już szampana każdy łyka. Stary rok się w nowy zmienia, przeto szczęścia ślę życzenia, zdrowia, szczęścia, pomarańczy, swawoli, hulanki, żeby się wszystko co dobre spełniło w nowym roku, wesoło ci było. Szampana, piccolo, brokatu na czoło, uśmiechu na twarzy, szampańskiej zabawy, życzeń serdecznych, wspomnień najlepszych oraz braku kaca, kiedy w nowym roku pamięć wraca. Szalonej nocy, niech coś cię w niej zaskoczy, Sylwka pierwsza klasa, niech impreza będzie nasza, a ten roczek nowy niech będzie wesoły, no i kuźwa kolorowy. Kiedy nowy rok nadchodzi, kieliszeczek nie zaszkodzi, kufel piwa to za mało, litr szampana by się zdało. Trzeba opić wszystkie troski, by następny rok był boski. Z okazji roku nowego baw się dobrze, mój kolego, tańcz w koło dziko całą noc, a rano niech zostanie z tobą moc, aby głowa zbytnio nie bolała, a żona na kanapie spać nie kazała.
Jeszcze chwila, jeden krok i wejdziemy w nowy rok. Niech się życie z górki toczy, niech ci wiatr nie wieje w oczy, spełniania marzeń, wielu pięknych wrażeń. Tego wam życzę wszystkim. Dziękuję. Hej, szczęśliwego nowego roku. Hej!